Włącz mapkę, włącz mapkę, mixer. Uwaga, jedziemy pod nasz dom w G T A. On jest dokładnie tutaj. <laughs> Ciekawe, co tam będzie. Ej, to tak naprawdę wygląda. Te domy są tutaj obok. Dawaj, dawaj do góry. Ostatni zakręt. Tylko nie ma u nas takiego ruchu.
Jest ten tacy budować, gdzie
Ej, <laughs> nawet plac budowy jest, no.
No i teoretycznie to powinna być nasza chata.
I teoretycznie to jest nasza chata, ale to nie jest nasza chata w sumie. A wjedź wyżej. Wyżej, wyżej, wyżej kawałek. No i teraz uwaga. No, nie no, ona powinna być tutaj. Teraz chyba powinna być. Tu jest ten sąsiad.
Za tym zakrętem. Tu po lewej basen budują na tym zakręcie.
Nie, to już jest koniec, to już jest koniec.
No, wyjazd.
Skrócona jest, no. Ale tak mniej więcej to wygląda.
Witamy w kuchni z Dżodżulcem Hamulcem. Co pan ma dzisiaj nam do zaoferowania?
Słuchajcie, proszę bardzo, piękna amerykańska kuchnia. Zaczynamy od klasyka gatunku, czyli piękny stek wołowy, który musi tu dojść do siebie. Na początku wstępne opiekanie, kiełbaski, hot dogi, no i oczywiście, skoro Ameryka, to bekonik. Ale nie byle jaki, bo wołowy.
Uuu.
Jacob Patecki, professional pianist. Thank you.
Timmy, Timmy, Timmy Turner. Stanie się wszystko, co zechcę. Weź przystopuj koleżkę w tym, bo przegrany odejdzie.